No cześć, witam Was znowu kolejny raz. Tym razem scena po napisach Avengers Endgame, a tak naprawdę to głos po napisach, ponieważ był wydawany dźwięk, ale nie było nic widać, nie było takiej sceny. Ale jaki był to dźwięk? Dźwięk był waleniem takiego młotka o metal. Tak właśnie można było to słychać. Możecie sobie zobaczyć na YouTubie, jak można było słyszeć ten dźwięk. Jeśli ktoś z Was się zastanawiał, co to może być za dźwięk, na początku, przed tym jak jeszcze nie byłem na Endgame'ie, myślałem, że na przykład ten Stormbreaker Thora mógł się rozwalić podczas bitwy z Thanosem ostatecznej i na przykład byłby to dźwięk nowej broni Thora, która zostaje dopiero wykuwana. Ale nie. Później myślałem, że może jednak w Piątych Avengersach jest szansa na Galactusa i na przykład, że to Galan ze starej galaktyki, czyli Galactus, tworzy swoją metalową wielką zbroję. No ale tu też nie. A więc co to był za dźwięk? To był dźwięk z pierwszej części Ironmana, w której tworzył swoją pierwszą zbroję, która no nie zbyt dobrze się nie sprawdzała w takiej walce, ale dała mu szansę na ucieczkę. To, co ta scena pokazuje nam, że Tony Stark może już nie powrócić do MCU, ale oczywiście jako w czasie teraźniejszym, tak to na przykład Spider-Man Far From Home, gdyby działo się przed Endgame'em, na przykład Tony Stark miałby taką rolę jak Spider-Man Homecoming, albo w niektórych filmach może mieć cameo jak Stan Lee, czy tylko trochę dłuższe, na przykład może jakąś rolę odgrywać w filmach poprzedzających Endgame'a i tak zapewne będzie, że Tony Stark jeszcze się pojawi. Cóż, Tony Stark już zginął, ale zawsze może się pojawić w Far From Home i na to zdecydowanie liczę. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał odcinek i jeśli Wam się spodobał, to wbijcie znowu 800 wyświetleń. Niech oglądnie tyle osób <laughs> i naprawdę będzie git. Dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Dziękuję za oglądanie i cześć.